Dzień dobry Państwu, nazywam się Wojciech Kudaś. Zwracam się do Państwa z gorącą prośbą o pomoc mojemu koledze i przyjacielowi, panu Andrzejowi Olbromskiemu. Pana Andrzeja Olbromskiego spotkało wielkie nieszczęście, ponieważ w przeciągu pół roku zmarło dwóch dorosłych synów, jak również po ciężkiej operacji jest jego żona, która niedawno wróciła ze szpitala. I ja jako jego przyjaciel chciałbym mu po prostu pomóc za Państwa pośrednictwem. Chodzi mi o to, żeby zbierać, żeby zgromadzić środki na zakup farb, lakierów, jakichś może i innych rzeczy, które by mu pomogły, żeby wyremontować mieszkanie. Pan Andrzej Olbromski jest działaczem społecznym, długoletnim, jest członkiem Polskiego Towarzystwa Krajoznawczo-Turystycznego, właściwie jego liderem na terenie powiatu wieruszowskiego. Wielokrotnie w szkołach podstawowych organizował konkursy związane z tematyką krajoznawczą. Również wytycza szlaki turystyczne, które na pewno Państwo tutaj korzystacie. Również był działaczem Solidarności w latach 80., jak i później. Także był również działaczem, był radnym miasta i gminy Wieruszów. Bardzo Państwa proszę o pomoc. Bardzo mi na tym zależy. Każda złotówka płacona ewentualnie na moje tutaj po skontaktowaniu się ze mną będzie na gazecie Tu Gazeta, będzie rozliczona. Ja nie chcę nic dla Państwa. Podaję swój numer kontaktowy telefonu 885 108 586. Dziękuję Państwu za uwagę.